Witam wszystkich karpiarzy. Tym razem nie z nadwody, a z domowego zacisza. W tym filmie chciałem przedstawić Wam porównanie trzech kamer podwodnych dostępnych na rynku. Pierwsza kamera to jest taka mała chińska kamera podwodna. Ona też występuje w wersji z taką czarną bojką. Druga kamera to też chińska kamera w kształcie takiej rybki. Pewnie kojarzycie, jest dostępna na Allegro. Ona też występuje w wersji innej wersji kolorystycznej z czarną obudową, ale to jest ta sama kamera. No i oczywiście kamera K K P zero pięć, czyli kamera, której jestem producentem i którą rozwijam już od ponad pięciu lat. W tym filmie nie będę skupiał się na jakości wykonania czy na materiałach użytych do produkcji kamery, takich jak obudowa czy na przykład kabel, a chciałbym pokazać Wam różnicę w jakości obrazu z tych trzech kamer. Parę słów muszę powiedzieć o warunkach testowych. Ułożyłem kamery obok siebie. Tutaj tę jedną musiałem podeprzeć, żeby obraz widoczny z niej był poziomo. Jeśli chodzi o oświetlenie, to tutaj w pomieszczeniu panuje taki lekki półmrok, okna są zasłonięte. Dlaczego tak zrobiłem? Ponieważ chciałem zasymulować w pewnym stopniu warunki, jakie panują na większej głębokości i przy mętnej wodzie, gdzie jak wiecie tego światła dociera bardzo mało. Kamera podwodna pracuje generalnie w kiepskich warunkach oświetleniowych. Ułożyłem je w taki sposób, żeby w miarę możliwości wszystkie patrzyły w jednym kierunku. Tu postawiłem takie dwa różnokolorowe przedmioty, po to, aby było dobrze widać, jak każda z kamer odzwierciedla barwy. Nie przeraźcie się tą plątaniną kabli, ale o to chodzi, żeby każda z kamer była podłączona do tego samego urządzenia nagrywającego i do tego samego wyświetlacza, żeby warunki były jak najbardziej sprawiedliwe. Na początku przyjrzymy się, jak wygląda obraz z tej małej chińskiej kamery.
Już Wam przełączam na obraz z tejże kamery. W tym wypadku jest to kamera numer dwa. Wy oczywiście widzicie już obraz bezpośrednio z kamery, a nie nagrany z monitora. Co tutaj się rzuca w oczy? No przede wszystkim to, że ogólnie obraz jest bardzo kiepskiej jakości. Rozdzielczość jest niska. Widać wyraźnie, że na obrazie pojawia się duża ilość szumów. Kolory są bardzo słabo widoczne. Jest to związane z zastosowaniem bardzo kiepskiej jakości matrycy, która nie jest w stanie poradzić sobie w warunkach słabego oświetlenia. Dodatkowo praktycznie nie funkcjonuje tutaj High Dynamic Range. Widać, że obszar przy samej kamerze blisko jest bardzo jasny, praktycznie taki przepalony. Natomiast ten, ten głośnik, który jest czarny, w ogóle nie widać jego konturów. Jedyną zaletą jest szeroki kąt widzenia, ale przy takiej jakości obrazu na niewiele się to zda. Dlatego, że jeśli taką kamerę umieścicie w wodzie na głębokości powyżej pół metra, jeśli woda będzie delikatnie zmącona, no praktycznie na niej nie zobaczycie nic. Dlatego ta kamera do zastosowań karpiowych, do badania dna w ogóle się nie nadaje. Teraz przyjrzymy się, jak wygląda obraz z tej kamery w kształcie rybki. Już przełączam na obraz tej kamery. W tym wypadku jest to kamera numer jeden. Już na pierwszy rzut oka widać, że zniknął nam z obiektywu ten drugi obiekt. Jest to spowodowane tym, że ta kamera ma bardzo wąski kąt widzenia. Według mnie jest to tylko siedemdziesiąt stopni. Jest to bardzo poważna wada, ponieważ przy badaniu dna obiektyw szerokokątny ma bardzo duże znaczenie. Pozwala nam dużo szybciej przeskanować dany obszar. Po prostu zakres widzenia przy obiektywie szerokokątnym jest dużo szerszy. Dodatkowo widać też, że obraz jest także zaszumiony. Barwy może są trochę lepiej oddane niż w przypadku tej małej kamery. Natomiast nadal nie jest to zadowalający obraz.
Widać, że jest on taki bardzo ziarnisty. Wiąże się to z kiepską rozdzielczością kamery. I tutaj podam taką ciekawostkę, że producent podaje rozdzielczość tej kamery jako tysiąc dwieście T V L. Jest to po prostu, można powiedzieć, oszustwo, bo kabel transmisyjny analogowy, który jest wykorzystywany do wszystkich tego rodzaju kamer, jest w stanie przesłać maksymalnie siedemset dwadzieścia linii. Także w tym wypadku mamy taką sytuację, jakbyśmy mieli samochód, który ma sześć biegów, ale moglibyśmy jechać tylko na jedynce, dwójce i trójce. Także jeśli zobaczycie gdzieś kamerę, której, której rozdzielczość jest podana powyżej siedmiuset dwudziestu T V L, no jest to po prostu wprowadzanie klienta w błąd. siedemset dwadzieścia to jest maksymalna rozdzielczość w przypadku analogowej kamery. Także tutaj, mimo że producent podaje te tysiąc dwieście T V L, widać, że obraz jest bardzo słabej rozdzielczości. Także ta kamera też może będzie sobie radzić nieco lepiej niż tamta mniejsza. Natomiast w przypadku zastosowań karpiowych na większej głębokości przy mętnej wodzie obraz będzie tak zaszumiony, że nie zobaczycie praktycznie nic. A już na pewno żadnych szczegółów, które znajdują się na dnie. No i na końcu sprawdźmy, jak prezentuje się obraz z kamery K K P zero pięć. Przełączam na obraz z tej kamery. Jest to kamera numer trzy. I pewnie od razu widzicie, że obraz z tej kamery jest dużo lepszej jakości niż z pozostałych dwóch kamer. Przede wszystkim w obiektywie widzimy z powrotem ten drugi obiekt po lewej stronie. Dzieje się tak dlatego, że w kamerze zastosowany jest obiektyw szerokokątny o kącie widzenia aż sto dwadzieścia stopni. To pozwala nam bardzo szybko skanować duże obszary dna. Dodatkowo obraz praktycznie całkowicie pozbawiony jest szumów, a kolory są żywe i wyraźne. Jest tak dzięki zastosowaniu bardzo czułej i bardzo dobrej jakości matrycy, oryginalnej matrycy firmy Sony typu Couple Charged. Taka matryca charakteryzuje się tym, że bardzo dobrze pracuje w warunkach kiepskiego oświetlenia. A jak wiecie, właśnie takie warunki panują w mętnej wodzie czy na większych głębokościach.
Dodatkowo zwróćcie uwagę, że dobrze funkcjonuje tutaj High Dynamic Range, czyli widać, widać dokładnie kontury tego głośnika czarnego, co nie było widoczne w przypadku tamtych dwóch kamer. Rozdzielczość kamery jest to siedemset T V L, ale mimo to, że jest to siedemset T V L, a tamta chińska poprzednia kamera miała tysiąc dwieście T V L, rozdzielczość tego obrazu jest dużo wyższa. Możemy to poznać po tym, że jesteśmy w stanie odczytać napisy zarówno na jednym, jak i na drugim obiekcie. Także jeśli chodzi o zastosowania karpiowe, najważniejszą cechą kamery podwodnej powinna być właśnie czułość matrycy i szerokokątny obiektyw. To pozwoli nam na uwidocznienie obiektów znajdujących się na dnie w mętnej wodzie i na większych głębokościach.